Zostawcie suba, widzowie.
Bo tylko chodzi mi o to, że kurwa.
Kto jeszcze nie ma.
Ja pierdolę, jak można składać życzenia bez, bez tragedii?
Zaśpiewam ci coś, Rafciu, na urodziny, jak chcesz.
Co mi zaśpiewasz?
Coś ci na urodziny.
A to będzie niepoprawne politycznie?
Nie.
Na pewno?
Tak.
To zaśpiewaj mi przyśpiewkę o papieżu.
Dobra, to ci śpiewam.
Nie chcę być sam.
Pał, pał, pał! Gonię swój sen, spełniam marzenia cały czas! Garściami biorę, co najlepsze może dać świat! Łapię tę chwilę, by przeżyć je nie tylko w snach! Na fali przeżycia wciąż płynę i sprzyja mi wiatr! Gonię swój sen, ja spełniam marzenia cały czas! Garściami biorę najlepsze, co może dać świat! Łapię tę chwilę, by przeżyć je nie tylko w snach! Na fali przeżycia wciąż płynę i sprzyja mi wiatr!
Świetnie, a weź tego nie bo
Dałem siebie wszystko, stary.
wzruszyłem się.
<clears throat> Wiem. Nie, tak szczerze, super śpiewam. Piri Piri najlepsza piosenka.
Stary, świetnie śpiewasz.
Puśćcie mi ją na pogrzebie, stary.
Stary, nie umieraj, stary.
Zawijamy ją na wejściu, cztery G na pięciu. Mam już paru fanów, pytają o mnie na Facebook. Mam też parę fanek, co by chciały, żebym wszedł znów. A ja tu pracuję, no i mogę nawet bez snu. Pokazali.